Podjęcie uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na działalność dyrektora przedszkola publicznego w Jezioranach. Bardzo proszę, ponieważ komisja rewizyjna zajmowała się tą skargą, bardzo proszę w zastępstwie pani Romualda Szot.
Stanowisko Komisji Rewizyjnej. Ja odczytam stanowisko Komisji Rewizyjnej w tej sprawie. Rady Miejskiej w Jezioranach w sprawie skargi na działalność dyrektora Przedszkola Publicznego w Jezioranach. Komisja Rewizyjna na posiedzeniu w dniu dwudziestego piątego października dwa tysiące trzynastego roku rozpatrzyła skargę na działalność dyrektora Przedszkola Publicznego w Jezioranach, która wpłynęła do Urzędu Miejskiego w Jezioranach dnia dwudziestego trzeciego września dwa tysiące trzynastego roku. Podczas posiedzenia Komisja Rewizyjna ustaliła, co następuje. dwudziestego trzeciego sierpnia dwa tysiące trzynastego roku dziecko skarżącej zostało zapisane przez ojca do Przedszkola Publicznego w Jezioranach. Zgłoszenie zostało przyjęte pozytywnie. drugiego września dwa tysiące trzynastego roku podczas inauguracji roku szkolnego ojciec dziecka wypełnił stosowne dokumenty, między innymi upoważnienie odnośnie przyprowadzania i odbierania dziecka przez osoby dorosłe. W upoważnieniu nie uwzględnił matki dziecka. Dnia czwartego września dwa tysiące trzynastego roku do przedszkola przyszły dwie panie. Jedna z nich wylegitymowała się jako matka dziecka skarżąca w celu odebrania dziecka z przedszkola. W celu wyjaśnienia sprawy o zgłoszenie się do przedszkola został poproszony ojciec dziecka. W związku z niemożliwością dojścia do porozumienia z obojgiem rodziców została wezwana policja. Policjant po rozmowie z rodzicami oraz po wykonaniu telefonicznej rozmowy z przedstawicielem Sądu Rejonowego w Mrągowie z siedzibą w Biskupcu poinformował panią dyrektor przedszkola publicznego, że do rozprawy sądowej dziecko pozostaje u ojca. Podczas kolejnej próby odebrania dziecka z przedszkola przez matkę dnia dwunastego września dwa tysiące trzynastego roku ponownie została wezwana policja. Wówczas matka dziecka opuściła przedszkole. Po dogłębnym przeanalizowaniu, przeanalizowaniu sprawy Komisja Rewizyjna stwierdza, że wszelkie czynności podjęte przez panią dyrektor Przedszkola Publicznego w Jezioranach były uzasadnione, gdyż miały na celu tylko chronienie małego dziecka, które zostało oddane pod opiekę do przedszkola. Biorąc powyższe pod uwagę, Komisja Rewizyjna Rady Miejskiej w Jezioranach uznaje skargę na działalność dyrektora Przedszkola Publicznego w Jezioranach za nieuzasadnioną. Uzasadniać nie trzeba, chyba wszyscy rozumieją.
Dziękuję bardzo. Czy są ewentualne pytania Państwa radnych do uzasadnienia komisji rewizyjnej? Nie widzę. W takim razie czytamy projekt uchwały. Oczywiście w takim kształcie, jak zawnioskowała komisja rewizyjna, czyli skargę za nieuzasadnioną.
Uchwała nr dwadzieścia siedem przez, łamane przez dwieście trzydzieści jeden przez trzynaście Rady Miejskiej w Jezioranach z dnia trzydziestego października dwa tysiące trzynastego roku w sprawie rozpatrzenia skargi na działalność dyrektora Przedszkola Publicznego w Jezioranach. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp drugi punkt piętnasty ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z dwa tysiące trzynastego roku, pozycja pięćset dziewięćdziesiąt cztery z późniejszymi zmianami, w związku z artykułem dwieście dwadzieścia dziewięć punkt trzeci ustawy z dnia czternastego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku Kodeksu Postępowania Administracyjnego, Dziennik Ustaw z dwa tysiące trzynastego roku, pozycja dwieście sześćdziesiąt siedem, Rada Miejska uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Po rozpatrzeniu skargi na działalność dyrektora Przedszkola Publicznego w Jezioranach złożo-, złożonej przez M S i zapoznaniu się ze stanowiskiem Komisji Rewizyjnej Rady Miejskiej w Jezioranach w sprawie zarzutów postawionych w skardze, Rada Miejska w Jezioranach uznaje skargę za nieuzasadnioną z przyczyn określonych w uzasadnieniu stanowiącym załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się przewodniczącemu Rady Miejskiej w Jezioranach, zobowiązując go do przygotowania odpowiedzi i przesłania stronie skarżącej niniejszej uchwały wraz z załącznikiem. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega wywieszeniu na tablicy ogłoszeń Urzędu Miejskiego w Jezioranach.
Dziękuję bardzo. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały? Bardzo proszę o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. W głosowaniu wzięło udział czternastu radnych. czternaście głosów za. Nie było głosów przeciwnych. Przeciwnych. Uchwała o niezasadności skargi na dyrektora przedszkola publicznego w Jezioranach została podjęta. I podpunkt czwarty w punkcie piątym. Podjęcie uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na działalność Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Jezioranach. I tu też bardzo proszę w zastępstwie przewodniczącego pani Romualda Trzopę.
Stanowisko Komisji Rewizyjnej Rady Miejskiej w Jezioranach w sprawie skargi na działalność Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Jezioranach. Komisja Rewizyjna na posiedzeniu w dniu dwudziestego piątego października dwa tysiące trzynastego roku rozpatrzyła skargę na działalność Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Jezioranach, która wpłynęła do Urzędu Miejskiego w Jezioranach za pośrednictwem wojewody warmińskiego dnia osiemnastego października dwa tysiące trzynastego roku.
Podczas posiedzenia Komisja Rewizyjna ustaliła, że skarżąca trzydziestego września dwa tysiące trzynastego roku zwróciła się z wnioskiem do Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Jezioranach o przyznanie zasiłku na odzież i obuwie zimowe dla dzieci oraz z wnioskiem o przeliczenie zasiłku stałego z uwagi na zmianę sytuacji dochodowej. W związku ze złożonym wnioskiem pracownik socjalny ośrodka przeprowadził wywiad środowiskowy, w wyniku którego uzgodniono, że skarżącą dofinansowanie zakupu obuwia zimowego dla dzieci. W związku ze zmianą sytuacji dochodowej rodziny przeliczono zasiłek stały. Jest on systematycznie przeliczany. Zmiana zasiłku stałego miała miejsce w październiku dwa tysiące trzynastego roku. Według ustaleń Komisji Rewizyjnej rodzica, rodzina skarżącej się od dwa tysiące pierwszego roku systematycznie wspierana przez Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Jezioranach poprzez pomoc finansową, pomoc w formie żywności z Banku Żywności w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego. Ponadto dzieci są systematycznie obejmowane dożywianiem w szkole. Pomoc skarżącej oraz jej rodzinie jest udzielana zgodnie z obowiązującym prawem. Biorąc powyższe pod uwagę, Komisja Rewizyjna Rady Miejskiej w Jezioranach uznaje skargę na działalność Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Jezioranach za nieuzasadnioną. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Stanowisko Komisji Rewizyjnej. Proszę Państwa, ponieważ no, na sali jest i pani kierownik, jest też osoba skarżąca, pani Agnieszka Żuk, więc bardzo proszę, wiem, że to wolne i wnioski może, ale ponieważ sprawa jest, dotyczy tych osób, to bardzo proszę, pani kierownik, tak? W pierwszym, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, Pomoc Społeczna jest instytucją, która w swoich zadaniach statutowych ma obowiązek wspierania wszystkich osób i rodzin, które znajdują się w trudnej sytuacji materialnej. Pomoc przyznawana jest w oparciu o wniosek na podstawie przeprowadzonego wywiadu środowiskowego bądź aktualizacji tego wywiadu. W przypadku stałych form pomocy aktualizację sporządzamy co sześć miesięcy. W przypadku zmian w sytuacji rodzinnej, dochodowej klienta pomocy społecznej dokonywana jest aktualizacja, następuje przeliczenie wysokości świadczenia w przypadku stałych form pomocy. Rodziny korzystają u nas z różnych form pomocy, bądź to w formie zasiłku okresowego, zasiłku celowego z przeznaczeniem na zabezpieczenie podstawowych potrzeb żywieniowych i zabezpieczenia potrzeb bytowych.
Pomoc kierowana jest w oparciu o obowiązujący ośrodek pomocy społecznej procedury i w oparciu o obowiązujące przepisy prawa. Być może e, pomoc ta jest niewystarczająca w ocenie e, klienta pomocy społecznej, ale e, rodzin korzystających z pomocy społecznej na terenie naszej gminy jest sporo. Jest to około dziesięć procent wszystkich rodzin z terenu gminy, więc ważymy tą pomoc tak, żeby zabezpieczyć wszystkie potrzeby osób najbardziej korzystających, szczególnie rodzin wielodzietnych i osób samotnych, niepełnosprawnych, potrzebujących szczególnego wsparcia ze strony państwa. To tyle, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy pani Agnieszka Żuk chciałaby w tej chwili, mówię chociaż no nie zawsze, ale jeżeli jest pani, bardzo proszę, sprawa jest na gorąco. Czy pani by chciała zabrać głos w tej sprawie, ponieważ to była skarga pani?
Tak, mi nie chodzi o ten zasiłek stały, bo wiadomo, że jest przeliczany co miesiąc tak jak trzeba. Tylko chodzi mi o podejście pani kierownik do, w ogóle do podopiecznego, bo nie jesteśmy podopieczni, znaczy jesteśmy podopieczni, a nie klienci. Klientem to ja mogę być w banku, w sklepie i tak dalej, a nie w opiece.
Ja może się ustosunkuję, po prostu podob...
Ale jeszcze pani kierownik chwileczkę, tak? Pani Agnieszka jeszcze być może nie skończyła, tak? Już pani Agnieszko?
Już, bo...
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, pani kierownik.
Unikamy, unikamy tych pojęć podopieczny, czy też beneficjent, które tak były lansowane. Każdy mieszkaniec, czy to instytucji administracji publicznej, czy też bankowych, jest klientem. Wydaje nam się, że jest to takie właściwe określenie traktowania się po partnersku. My też jesteśmy klientami różnych innych instytucji jako pracownicy ośrodka pomocy społecznej.
Dziękuję bardzo. To znaczy tak, ja jeżeli mogę, skarga, która wpłynęła do pana wojewody, a pan wojewoda przekazał ją do mnie, następnie rozpatrywała to komisja rewizyjna, konkretnie nie dotyczyła zachowania pani kierownik, tylko sposobu naliczenia i spraw bardziej finansowych, tak? Natomiast to, jak gdyby, co powiedziała przed chwilą pani Agnieszka Żuk, to jest no, jak gdyby całkiem inny zarzut. I komisja rewizyjna tą sprawą się nie zajmowała, ponieważ w skardze do wojewody nie było, że tak powiem, mowy o tej sytuacji. Czy jeszcze ktoś z Państwa radnych chciałby w tej sprawie? W takim razie czytamy projekt uchwały.
Uchwała nr dwadzieścia siedem przez dwieście trzydzieści dwa przez trzynaście Rady Miejskiej w Jezioranach z dnia trzydziestego października dwa tysiące trzynastego roku w sprawie rozpatrzenia skargi na działalność Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Jezioranach. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp drugi punkt piętnasty ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z dwa tysiące trzynastego roku, pozycja pięćset dziewięćdziesiąt cztery ze późniejszymi zmianami, w związku z artykułem dwieście dwadzieścia dziewięć punkt trzeci ustawy z dnia czternastego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku Kodeksu Postępowania Administracyjnego, Dziennik Ustaw z dwa tysiące trzynastego roku, pozycja dwieście sześćdziesiąt siedem, Rada Miejska uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Po rozpatrzeniu skargi na działalność Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Jezioranach złożonej przez A Ż i zapoznaniu się ze stanowiskiem Komisji Rewizyjnej Rady Miejskiej w Jezioranach w sprawie zarzutów postawionych w skardze, Rada Miejska w Jezioranach uznaje skargę za nieuzasadnioną z przyczyn określonych w uzasadnieniu stanowiącym załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się przewodniczącemu Rady Miejskiej w Jezioranach, zobowiązując go do przygotowania odpowiedzi i przesłania stronie skarżącej niniejszej uchwały wraz z załącznikiem. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega wywieszeniu na tablicy ogłoszeń Urzędu Miejskiego w Jezioranach.
Dziękuję bardzo. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Bardzo proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. W głosowaniu wzięło udział czternastu radnych. Oddano czternaście głosów za. Uchwała została przyjęta.